Spróbuję grać z zemki, żeby było ci łatwiej. Wiem co. No. No. Ale ja słaby z tej emki jestem. No nie, no z emki to ja gówno jakieś gram totalne. Nie da się. Jaj. No, teraz. No ale mówię, nie zabijaj, no. Ale słabego aima mam. Aj, tym. Aimem. Czekaj. Nie zabijaj na chwilę. Dobra, dawaj. Dobra, nie wiem. Gdzieś ty jest? Aha. Gdzie ty? No nie da się. Nie zabijaj mnie na chwilę. Nie zabijaj mnie. Bo ja chcę coś zrobić. Dobra, już. Ej, weź mnie nie zabijaj, bo ja chcę sobie zobaczyć, jakiego ja aima mam. Czekaj. Ej, weź stój, ja chcę zobaczyć, jakiego aima mam. Takiego sego. Takie se. Nie najlepsze. Ej, ja nam zrobię, kto ma lepszego aima. Czekaj. Nie zabijaj! Ej, nie! Czekaj. Cicho bądź. No cicho bądź. No dawaj. A czekaj, ulecz mnie. Ulecz najpierw. Dobra, już. Dobra, ty skacz, ja cię będę strzelał. Teraz ty mnie. Ciekawe, jakiego ty masz aima.
No nawet. Dobry aim. No nie. Dawaj jeszcze raz, jakiego aima mam. Bo ja chcę zobaczyć jeszcze raz. Skacz na tym, a ja zobaczę, jakiego aima mam. No nawet spoko mam aim. Teraz ty mnie. Ej, czekaj, nie zabijaj mnie na chwilę. Chcę coś zobaczyć. No dobra, już. Ej, czekaj, chcę zobaczyć, jak retake'a robię. No tak średnio mi idzie. Nie umiem najlepiej, ale dobra. Chcę jeszcze raz retake'a zobaczyć. No czemu mi to nie edytuje, no? No. Co jest z tą klawą? O, trochę lepiej idzie. No nie. No, nie niż tego. No! No nie niż tego! Możesz przestać. Czemu mi to nie buduje? Co jest? Aha, no scope. Co to było, many? To było z przymierzeniem jak coś. Teraz snajpa była z przymierzeniem. Pamiętaj, że nie mam haków. Bo ja jakbym miał haki, to bym same heady ci trafiał. O, trafiłem. Dobra, no kurde. Co jest z tą grą? No nie. Ja na noskopy gram. Ciekawe, czy coś trafię, bo jestem słaby za snajpy. No nie, mówiłem, że słaby jest.
No. Jakbym teraz trafił, to ja bym darł mordę na cały dom. No nie! Dobra, nie wiem. Co jest z tą grą chorą? I ty masz mikro? Oh no. Oh no. Co jest? No, aj! Ja ci próbuję noskopa dać. Było blisko z tym noskopem. Teraz jakbym ci heada trafił, to bym darł mordę. No co jest? No czemu mi to nie skacze, no? Ten, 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 trafiłem, jej. W końcu po 2 latach. Chcę być fioletowy. Pana to. Kendall. Oh no! Oh shit! Bo mama sis. Oh mama, mama sis. Wypadłeś poza ten? Ej, nie kolapsuj na chwilę. No nie kolapsuj na chwilę. No nie kolapsuj. Chcę sobie sprawdzić, czy umiem ten trik jeden. No czy rozumiesz takie słowo jak poczekaj? O, ba, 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 było.
No siema. No aha. Jezu, ja byłem na hita. No nie, no co się leczysz? Zlagowało. Przepraszamy, sprawdź połączenie internetowe. Aha. Czemu te gówno mnie wyrzuciło? Iło, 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 iło. Nie wiem, ja idę z kimś innym grać. Pa. Pa, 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 ra.
Halo?
There once was a squad that readied up with outfits of fancy to say what's up. Their hopes were high for a win that day. Go me squatty boys go. See there the storm she come to whittle us down and leave just one. Grab your squad quick on the run. Let's take our dub and go. The drop was hot and full of threat. 'Twas lit up by a million sweats. The keg of slurp would pay no debts. No squatty was.